Polskie Radio Białystok.
Dzień dobry. Dziewczyny, fajna niespodzianka. Wołajcie Kamila, Michała. Niech szykują konia z lawetą. Jedziemy po ciekawą rzecz.
Co pan przywiózł tutaj?
A, jakieś drobiazgi, jakieś śmieci, których było za dużo. Staram się jak najczęściej wywalać złom, który jest niepotrzebny, za który jeszcze można jakieś tam grosze dostać. Złoty 35.
Wie pan, gdzie jechać.
Wiem, gdzie jechać, dokładnie.
Super.
O, to reportaż.
Waga złomu. Reportaż Doroty Sokołowskiej.
Złomiarz to trochę takie pogardliwe, niedoceniane określenie ludzi, którzy właśnie zajmują się tym na co dzień. Na złomie naprawdę pracują fantastyczni ludzie, którzy mają swoje pasje, mają wiele pomysłów. Praca na złomowisku na pewno jest ciekawa, bo czasem bywa niebezpiecznie, czasem śmiesznie. Ta praca mi też czasem pozwala w czymś pogrzebać się, naprawić, rozkręcić, skręcić.
Misiek, co to za części niesiecie?
Szyba od 20-letniej Wekry, od zabytkowej.
Aha. Dobra, połóżcie te części na razie, weź wózek, jedź do Zbysia i tą konstrukcję przywieź pod wagę.
No dobra, to ją do magazynu przyniosę.
Dobrze.
Dawaj, tu coś położymy. Wejdziesz z nią?
Wejdę, wejdę.
To dawaj właśnie.
Złom w zasadzie posiada każdy z nas. Stary czajnik czy blacha do pieczenia ciasta, jest to wszystko metalowe, a wszystko co metalowe nas interesuje. Złom to też w pewien sposób dbanie o środowisko. W biurze na półkach jest taka mini wystawa, która pokazuje, co można znaleźć w złomie. No, powiedzmy starocia. Jakieś figurki, dzbanuszki, świeczniki. Czasem trafiają się jakieś stare, fajne przyrządy. Skrzynka po piwie z browaru, kilku tam dziesięcioletnia. Chłopcy wyłapują takie ciekawostki, takie perełki. Po prostu są to odkładane. Nosimy się z zamiarem zrobienia takiej białostockiej wystawy złomu. Jak pani widzi, półeczki, półeczulki, jakieś różne wnęki, wszystko jest tak trochę na kupie stoi.
60 zł będzie. Proszę.
Paragonik daję. I reszta, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Tu nikt nie przynosi i nie opowiada historii jakiegoś tam dzbanuszka czy figurki. To jest po prostu wyłowione z całej masy złomu, jak transport przyjeżdża. Domyślam się, że to w większości przypadków to pochodzi z miejsc, które są po prostu sprzątane. Gdzieś ktoś tam, nie wiem, kupił posesję, wynajmuje firmę, która sprząta. Wszystko, co metalowe, co żelazne jest ładowane do jednego kontenera, później się to wysypuje u nas i chłopcy, jeżeli są w stanie zobaczyć, to wyławiają takie rzeczy. Świnka skarbonka jest mosiężna i też ciekawe, że ona jest nieotwierana. Ma przecięcie, ale jeszcze nikomu z nas nie udało się jej otworzyć.
Tam są jakieś pieniądze?
Są tam jakieś już współcześnie wrzucane i też myśmy wrzucali, myśleliśmy, że może jak po wrzuceniu monetę zakwiczy i otworzy, ale no niestety nic z tego. Bardzo dużo takich fajnych figurek mosiężnych, konika, jakieś kaczuszki, jakieś pelikany. Tak naprawdę to myślę, że takie porządne stoisko na targu staroci by wyszło z tego. Mamy to do siebie, że jak dzbanuszek, to wiadomo, każdy pociera, bo liczymy na to, że dżin wyskoczy.
Nie wyskoczył jeszcze.
No jeszcze nie, ale mamy nadzieję, cierpliwie pocieramy. Oprócz małych rzeczy mamy też trochę większe auto pomocy drogowej, ale to jest Kras z 68 roku. Uległo awarii, zostało zezłomowane, myśmy je naprawili. Jeździ, działa. Ten akurat egzemplarz waży, jak dobrze przypominam sobie, to 13,5 tona. Tutaj mamy najdłuższy rower, na pewno w Białymstoku, który jeździ. Trafił się taki element, no i postanowiliśmy, że jakoś tam wspólnymi siłami zmontujemy kawałek roweru. Rower został przecięty na pół, w środek taki element konstrukcyjny z wiaty został wstawiony. No i ku naszemu zaskoczeniu można jechać. O, tu po placu przyjechałem, no. Się śmieliśmy wszyscy, że na niego to trzeba mieć kartę rowerową plus E, czyli tak jak na ciężarówki plus przyczepa.
Ja się tu zatrzymałam, bo tutaj maszyny widzę do szycia.
Mamy masę, najróżniejsze, ale trafiają do nas bez nóg, bo wiadomo, z tych nóg to ludzie robią sobie jakieś takie stoliki.
O, maszynka do mięsa.
O, tutaj jest taka, tak, przykręcana, to tego akurat jest masa, mniejsze, większe, różne rozmiary i jakieś nadziewarki do kiełbas.
Jeszcze taka przekręcana.
Są urządzenia takie czasem trafiają, że naprawdę trzeba się długo, długo zastanowić, do czego to jest. A takim urządzeniem, które trafiło w zeszłym roku, pojechało do muzeum Wsi akurat, to było urządzenie do Międlenia lnu. Nikt naprawdę z nas nie mógł zgadnąć, do czego to jest. Najróżniejsze były teorie, że to do tego, to do tego, ale niestety nikt nie trafił. Przyjechali ludzie z muzeum i po prostu człowiek od razu powiedział, co to jest. Doszliśmy do wozu strażackiego, który odkupiliśmy od gminy Narewka. Chcemy zrobić taką fajną zabawkę.
Stary samochód, tam wszystko było takie toporne. Palił 40, jak się nie mylę, na 100.
Ciężki, wolny, 70 km na godzinę. No i po lesie bardzo ciężko było.
No, samochód był bardzo prosty w obsłudze, no, trochę paliwożerczy, ale wszędzie można było elegancko dojechać. Przy teraźniejszej technice, elektronice to był samochód nie do zajeżdżenia. Samemu nikt się nie zrobi, trzeba do serwisu, a tutaj powolutku sobie człapał, jak babcia.
Najróżniejsza gama tych przedmiotów, wiaderka, wiadereczka, żelazka, świeczniki, figurki, podstawki, talerzyki. Tutaj mamy na przykład manierkę. To jest manierka wojskowa, francuska.
Może pan ją pokazać? Gdzieś jest na wierzchu?
Tak, tak, oczywiście. Po prostu kolega się zawziął, gdzieś tam wystawił na grupę paramilitarną i ktoś z całą pewnością odpisał, że to jest właśnie tam z 14 roku.
Nie kusiło pana, żeby to jednak sprzedać?
Nawet nie przychodzi nam to przez myśl, przynajmniej na razie. Klientami są wszyscy, bo są i osoby prywatne. Ktoś ma, nie wiem, 5 kilo złomu, 10, ktoś ma trochę więcej, przywozi przyczepką. Mamy kilku takich stałych klientów, którzy przynoszą tam po ileś tam kilogramów puszek, ale akurat ci to nie sądzę, żeby coś tam kradli. Na pierwszy rzut oka to nie jest napisane, że to jest kradzione czy z włamania, ale mieliśmy dwa chyba przypadki, że policja znalazła kradzione rzeczy. Tego mi się wydaje, że w tej branży nie ma szansy uniknąć. Generalnie ja wierzę w ludzi, ale jednak się trafi taka przysłowiowa czarna owca. Policja przyjeżdża, mamy częste wizyty policji, takie kontrolne. Straż Ochrony Kolei też od siebie sprawdza, Straż Miejska przychodzi, także akurat na złomowisku na brak kontroli to naprawdę nie narzekamy. W zasadzie codziennie mamy jakąś tam kontrolę.
To? O, dzisiaj policja z trójki dzwoni i pyta się po prostu, czy jakiś towar do nas trafił, który świeżo jakby ukradli, prawda? Dzwonił dzielnicowy, się pytał, czy bramy nie przynieśli, bo zginęła komuś brama w Starosielcach. W nocy ukradli.
Są czasem różne sytuacje. Już całkiem niedawno człowiek sprzątał, bo to przed świętami było, przywiózł tam przyczepkę złomu i po 3 godzinach przyjechał z krzyczącą żoną, bo coś tam jej powyrzucał, jakieś tam blachy do ciasta.
A zdarza się, że się znajduje cenne rzeczy, jakieś na przykład złoto, pieniądze gdzieś ukryte?
W złomowanych autach jakieś tam drobne się trafiają, większych sum, czy tam coś cennego to się nie trafiło jeszcze. <laughs> Nie wiem, czy powinienem mówić, ale z jednostki policji jakieś szafy pancerne były przywiezione, z której było jeszcze 12 naboi. No i przyjechali panowie szukać. No, na szczęście zostały znalezione, także wszystko dobrze się skończyło. Wiele rzeczy jest odzyskiwanych. Dosyć często dajemy drugie życie, trzecie nawet. Niektórym przedmiotom tworzymy fantastyczną załogę. Ja mam zaszczyt kierować tymi ludźmi. Potrafię wyremontować kuchenkę gazową. Przekazujemy jakieś tam wózki inwalidzkie. Współpracujemy z zakładem karnym, gdzie więźniowie odrestaurowują, odnawiają te wózki inwalidzkie i są później przekazywane różnym instytucjom czy bezpośrednio osobom potrzebującym. Dla nas satysfakcja i więźniowie też są potrzebni. W sumie było przekazanych około 9 wózków. Były rowerki, które były przekazane dla przedszkola integracyjnego. W tej chwili w odnowieniu jest, jak dobrze pamiętam, to 5 albo 6 wózków. Kolega Michał zajmuje się właśnie demontażem.
Ja odkręcam sobie, rozbieram różne części, wyciągam, żeby dać im jeszcze drugie życie. Może komuś się uda. Tak jak ma się jakieś podstawowe pojęcie, to można powiedzieć, że jest nawet przyjemna. A bo tutaj ciekawa taka praca jest. No, codziennie można i coś innego porobić, dużo rzeczy się nauczyć. Tak, żeby rozkręcać, to pierwszy raz rozkręcam i właśnie można też zobaczyć, jak coś działa, to jak to kiedyś było. Tak właśnie porównać sobie, jaka jest teraz technologia, jaka była kiedyś.
Proszę zobaczyć, jakie się perełki trafiają. No, dla mnie to jest coś pięknego. Nóżki, wszystko to są odlewy takie nie spod sztampy, tylko po prostu każda jest inna. Bo nawet się przyglądaliśmy i niby 4 takie same, a jednak się różnią. Cieszy i to niesamowitą frajdę, satysfakcję stwarza, że to po prostu będzie trwało dalej. To jest tokarka, a to jest wiertarka pionowa.
Kręci się to kółko?
Tak, oczywiście.
Wszystko się kręci, wszystko działa tak jak trzeba. Myśmy sami ją odbierali. Tata tego właśnie poprzedniego właściciela zajmował się taką ślusarką. Obie mają 99 lat już w tej chwili. Widać ślady użytkowania, ale są sprawne. Jak idziemy, to po lewej stronie jest złom stalowy, taki żelazny. I tutaj właśnie jest wszystko wysypywane, jeżeli jest przywożone. A tutaj akurat kolega Dominik odrzuca, co jest z metali kolorowych. Nie ma dnia bez wywozu. Wywozimy codziennie.
A co tu się dzieje?
Tutaj akurat kolega Dominik przecina złom na odpowiedni wymiar. Około 1000 ton złomu miesięcznie przerzucamy. Złomowisko to nie tylko handel samym złomem, ale pasja. No, nie będę mówił o powołaniu, bo to chyba raczej nie ta branża, ale wszyscy jak tu pracujemy, to zwracamy uwagę na właśnie takie stare rzeczy, bo widać, że to są niepowtarzalne rzeczy, to są pojedyncze egzemplarze dopieszczone. Ktoś kiedyś naprawdę masę pracy w to włożył i jakaś taka koza do palenia potrafi być według mnie dziełem sztuki.
Paragonik daję?
Na chwilę obecną kilogram złomu kosztuje na dzień dzisiejszy od złoty 30 do złoty 45. No nie jest to mało na pewno. Złom jest ciężki, także tam w wiadrze to będzie kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt kilogramów w zależności od tego, jaki to jest złom, czy to są po prostu gwoździe, czy coś tam grubszego, czy tam blacha. Ale mi się wydaje, że ludzie już doceniają wartość złomu. Widzą tą taką wymierną wartość, bo jeżeli ktoś przywiezie 100 kilo złomu, to ma powiedzmy 130 zł, czy tam 140 zł, a to już nie jest mało naprawdę. Tu nikt nie pracuje w swoim zawodzie. W zasadzie jest tak, że nawet jak przyjmujemy kogoś nowego do pracy, to ma czas na adaptację i nie jest tak, że przypisany jest konkretnie do jakiegoś tam stanowiska, że musi tam, nie wiem, rozkręcać samochody albo silniki, albo przecinać złom. Sam się wpasowuje w odpowiednie miejsce dla siebie. Reprezentujemy chyba wszystkie poziomy wykształcenia.
Oj, rozkładana wersalka. Ale jeszcze coś w schowku jest. Nie ma nic ciekawego.
Na złomowisku w Starosielcach była Dorota Sokołowska.
No to rozumiem, że lampka, nie? Ale tam z tyłu czerwona w kabinie to chyba jakiś już ten.
Tak.
W reportażu wykorzystano fragmenty serialu złomiarze.pl oraz nagrania z przekazania wozu strażackiego.
Bohaterem audycji był Grzegorz Leszczyński.